Witajcie kochani w sobotę. Właśnie czekam w kolejce pod prysznic, bo byliśmy z tatą i z moim mężem ładować worki. I mój mąż właśnie pojechał na złomowisko wyrzucić śmieci. A my wróciliśmy i szykujemy się na pójście na urodziny do córki znajomej. Będą to urodziny gimnastyczne, więc dzieci będą się bawić, a rodziców tam wypuszczę na spacer do centrum. Wypuszczę, nie za ładnie to zabrzmiało, ale wiecie, o co chodzi, podwiozę, że mogą z nami zostać, a nie muszą. Jest to w Polsce znajomy, więc stwierdziłam, że pójdziemy, nie będę odwoływać, bo tak byśmy spędzili cały dzień na remoncie. A tak to chociaż jest jakaś motywacja, żeby wyjść. Muszę jeszcze spakować prezent, napisać kartkę, kąpać się, ubrać dzieci, ale mam rączki czarne, więc na razie nic nie tykam. I ten, mama smaży rybkę, bo została jeszcze nam wczoraj. W sensie nie wszystko się rozmroziło, to co się rozmroziło, to ugotowałam, a było jeszcze nie rozmrożone. Kurczę, mogłabym rozłożyć to pranie, ale mam brudne ręce, więc w sumie ja pójdę do kuchni umyć, rozłożę sobie pranie, bo mama mi tutaj poskładała, wyprasowała, a czy wyprała i poskładała, więc poroznoszę po półkach. A jestem zmęczona, mimo że dzisiaj stosunkowo zrobiliśmy mniej chyba niż tego pierwszego dnia, no ale to już trzeci dzień pod rząd, to wiecie, już siłownia, siłownia. No ile mi to pokazuje dzisiaj? Wczoraj nie miałam zegarka na sobie, a dzisiaj pokazuje mi, o, tylko 4,5 tysiąca kroków, 279 kalorii i tętno 97. Wczoraj wieczorem miałam tętno 113 chyba.
<laughs> Pokazywało mi, że w cały dzień miałam wczoraj takie wysokie, że jednak taki dzień cały zadyszki był. No i pokazywało mi, że jeszcze jakieś tam kalorie paliło. Dobra, idę umyć te ręce i rozwiązać to pranie w tym czasie, kiedy ona się kąpie, bo szkoda czasu. Po robocie szybki, słuchajcie, prysznic. Ja jestem w czepku, który dostałam od teściowej. Jeszcze go nie miałam na sobie. <laughs> Mój tata mówi, że powinna nosić to tam na budowie, żeby ochronić sobie włosy właśnie przed tym pyłem. Co jest w sumie dobre, bo nie widzę się mającego tego w kąpieli. Pierwszy raz będę to zakładać. Nie jestem raczej przekonana, ale no wiecie.
So, the way we're going to do it is you're going to give your hammock a little shake. You're going to put your foot. Perfect!
Oh, and hands up.
Okay, so bum up, bum up, keep going.
Bum up.
Bum all the way in the air.
Come on, you puppy up. Come on, come on.
Up to the sky. Up to the sky. I don't want to push. Bum up, push.
Here. <laughs> Happy birthday to you.
This time even louder. Are we ready?
No, I do. No.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olga. Happy birthday to you. Hip hip.
<laughs>
Okay. This time I have.
They're not good. <laughs>
Not the feet. Climb all the way up the room. Super easy to start. Off we go then. Super easy.
Are we going the queue?
Woo! And then join the back of the line.
Are we going the queue?
Woo! Well done. Okay, who This is too easy. I think this is too easy.
Dzieci miały mega frajdę na tym. Chciały nawet zamontować to w nowym domu. Smile? <laughs> Not smile? <laughs>
These are the most expensive ones, and they've got holes in. You have to buy new ones.
To mówię, za małą paczkę kupiliśmy.
Photos.
<laughs> Będzie ognisko.
Look at this.
Zielonki dzisiaj. Gotuję wciąż. My zjedliśmy dzieło mojego męża z ryżem. Było bardzo pikantne, <laughs> bo te chili z Tesco było mega pikantne. Teraz zostało. I teraz przyjeżdża kuzyn z kolegą, który jest wegetarianinem, więc rozmrażam sabji teściowej. Tu. I robię roti, bo ryż się już skończył. Okay, nice. <laughs> But that's is a little bit wrong place, yeah?
Pięć teraz nie robi tu.